No i taka kawusia z rana jest jak śmietana. No nie, nie rano, jest popołudnie. Trochę zaspałam oczywiście dupę. No ale cóż, robimy. Pijemy kawkę, ogarniemy, pozmywamy i ogarniamy się do roboty. Wy... Oj, wybaczcie mój nieogar, ale właśnie ja składałam życzenia w Radiu na tak. Fajnie się e, słucha tego, także takie życzonka e, były w Radiu na tak. Sandra Płodziszewska-Ciągarlak z muzykoterapii i tak, tak sobie działamy w naszym radyjku i całą Wigilię e, lecą świąteczne piosenki. Ale mam w ogóle nie ogar. A, jeszcze się nie wyspałam, w ogóle zaspałam na tą audycję, ale o osiemnastej jest powtórka, więc super, będę słuchać cały czas.
Niż czas w gronie jak najbliższych oraz szczęśliwego nowego roku, spełnienia marzeń, wspaniałych awansów i nowych celów życzy Wam wszystkim Sandra Płodziszewska-Ciągarlak.
No i przygotowujemy rzeczy na sałatkę jarzynową. Tu mi rosołek dochodzi. Tak, będą wszystkie warzywa pokrojone z rosołku. Jajka się gotują. No i tu niestety mi się rozgotowały totalnie ziemniaki, ale to nic, grubiej pokroimy i może nie będzie taka ciapa. Także za chwilę będziemy tutaj kroić, jak to wszystko ostygnie.
Zaraz budzę tego swojego męża. Oczywiście nockę żeśmy nieźle zaszaleli, w sensie takim um, praca, nie że e, impreza, nie, nie. E, całą noc ja działałam, on też sobie tam w swoich sprawach, więc no tak u nas jak zwykle, wszystko na ostatnią chwilę. Na osiemnastą mamy Wigilię, ja muszę jeszcze w ogóle do pracy pojechać, ja nie wiem, jak ja to zrobię. Ale dobra, część ja pokroję, część on, polecę do pracy i będziemy sobie zaczynać Wigilię u jego rodziców.
No i sałatka już, po Boże, jaki syf, no ale to jest tak, jak człowiek się spieszy. Ta do tej miski w ogóle się nie zmieściło. Musiałam wziąć duży, duży gar, zobaczcie, jest tutaj już tak mi szybko to poszło. Mamy ogórek, jajko, ziemniaki, groszek, kukurydza, pora. Co tu jeszcze damy? Marchew jest, jeszcze ogórek, jeszcze kroję, damy ugotowany kurczak do tego, majonez, jabłuszko, sól, pieprz i będzie sałatka jarzynowa. No, jakieś tam oglądanie, o, Kevina musimy jeszcze obejrzeć. Jak to w Wigilię, jak wrócimy z Wigilii od rodziców, to definitywnie Kevina będziemy oglądać. Także tak to wygląda. Piękne kolory w ogóle. No, kocham sałatkę jarzynową.
Smakuje sałateczka.
Tak.
O, baterii Strom Modus iPhone. No fajne, fajne tło jest.
Smakuje.
Te gary się tak fajnie mienią.
Bo ktoś to musiał pozmywać. A yy, mężu, kto miał kroić sałatkę jarzynową?
Mm, no ja.
No, a kto pokroił?
No ja.
Mhm, tak. Jasne. W śnie chyba.
No ja nie powiedziałem gdzie.
Mm, dobra. Dobra, dobra. Pokażę Wam mój outfit na Wigilię. Taka sukieneczka, takie buciki. Te z Deichmanna. I sukienka z Shein, z Shein. Tak się prezentuje. O, taki o, sukieneczka. W ogóle mam wyszczuplające lustro. O, w ogóle sąsiedzi tutaj nam smakołyki zostawili. Będziemy się częstować potem, jak będzie głodek. Fajnie. W ogóle do e, teściów na Wigilię już sobie jedziemy. Tak, mój mąż pędzi, bo jak my za, jak zwykle spóźnieni jesteśmy, ale tym razem nie przeze mnie. Chyba. <laughs> Nie, się śmieję, że przeze mnie. To nie przeze mnie. No, w pracy się trochę przedłużyło.
No to nie przez ciebie.
No to nie przeze mnie, tylko przez pracę. No. <laughs> To nic, że za późno wyjechałam i nie mogłam się zebrać. W ogóle jak zwykle wszystko na ostatnią chwilę. No dobra, to słyszymy się już po Wigilii, bo w trakcie to nie wiem, czy tam będę mogła w ogóle cokolwiek nakamerować.
No i właśnie sobie wróciliśmy już od teściów. No i trzeba by było odpocząć. Jest godzina, e, nawet nie wiem która, po północy, pierwsza chyba, ale oczywiście to jest bardzo dobry czas, żeby obejrzeć Kevina. Kevin sam w domu. No i właśnie sobie zrobię winko, naleję sobie, obejrzymy popcorn i tak, i tak będzie. No i jeszcze przydałoby się nagrać, co Mikołaj przyniósł pod choinkę oczywiście. E, mąż mi przyniósł e, nadzieję na miłość, romantyczność i w ogóle. <laughs> Dobra, ale Mikołaj przyniósł czekoladki. Tak, nie pogardzimy, zaraz je obskoczymy. Ale w ogóle jakie sweetaśne skarpety. Super, feeling cool. Amazing. Jeszcze jakieś były krówka. No też chyba wsuniemy króweczkę zaraz. I tu są jeszcze skarpety. O, let's chill. To chyba te dzisiaj założymy. Let's chill. Będziemy chillować. Odpoczywać będziemy. Przyniósł Mikołaj karteczkę. Ja już rozdarłam. Tutaj był taka karteczka, tak wygląda kartka. A w środku kasiora. No, także taka karteczka. Mikołaj przyniósł kasiorę, ale jeszcze przyniósł um, takie e, na sztućce serwetki. Wsadza się sztućce, można je tak jakoś ładnie związać. Moje kolory zielone, fajne, fajne, podoba mi się. No i dostałam jeszcze perfumy. Amazing. Pachnie ślicznie. Jest ładna, ale nie mogę sobie przypomnieć, czy trwała. No, ale wykorzystamy na jakieś fajne okazje. No także taki był Mikołaj, ale jeszcze Wam pokażę, co mój mąż dostał. No i mój mąż dostał też krówki.
Ja nie wiem, my sobie chyba te mordki tak zakleimy. Przy Kevinie chyba. Em, co on dostał? Jeszcze też czekoladki. W ogóle, o, muszelki dostał. Tak mieliśmy na weselu muszelki. O, sweet. Muszelki. Mieliśmy wesele w stylu morskim, ale to też Wam pokażę na pewno na kanale. O, i również skarpety ze Star Warsa. Jego ulubione filmy. Moje niekoniecznie nigdy nie oglądałam i jakoś nie mogę się przemóc do tego filmu. Y, tu jeszcze, co ty dostałeś? Co ty? A, trufle dostał, ale z tego co pamiętam, to raczej nie lubi. Kartka, zobaczmy, ile mąż kasiorki dostał. <laughs> Najważniejsze. Dobra, ja już wiem. <laughs> Wy też wiecie. Konfiskujemy. Dostał taką kartkę. Um, no i dostał jeszcze oczywiście perfumę. Ładna w ogóle torebka. Zachowamy na przyszły rok. Tak. Też Dolce Gabbana. Męska. Zobaczmy. Zobaczmy, jak pachnie. Ciekawie wygląda. Ciekawy też ma design. Tak jak, tak jak moja. Ale w ogóle powącham. Uuu. Będzie mąż sexy pachniał.
Co miałem?
<laughs> Uuu, idzie popcorn, popcorn, popcorn. I co będę oglądać? Ty, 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 tyn, ty, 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 tyn. Mąż stoi w ekranie i myśli, że go nie widać. <laughs> No dawaj, puszczaj mi Kevina.
Czemu głosu nie ma?
<laughs> Amazing. Euro osiemdziesiąt za taką, ej, słuchajcie, taką o, zwykłą torebkę.
Dobra, to to jedno się zmieści i tu jeszcze książka ma wejść. A które było które? Które jest dla kogo? Mm. Do rąk. Dobra, to to będzie dla babci. Idzie taka książka też do, yy, na prezent. Bardzo fajna autorka. Yy, to akurat są romanse. Yy, tej akurat nie przeczytałam, więc nie wiem. Ale przeczytałam inną. Wiem, że lubi tą właśnie autorkę i ona dostanie tą, bo się u mnie nieco marnuje na półce, bo no niestety nie mam czasu teraz czytać, co bardzo żałuję oczywiście, więc to będzie jeden prezent dla babci. Drugi prezent idzie dla drugiej babci i ona dostaje coś takiego, bardzo ładnie zapakowane, do krem do rąk, do ciała i ciach. Druga babcia to dostaje i do tego dostanie gorzką czekoladę, bo bardzo lubi, siedemdziesiąt procent i jest prezent dla teściowej. Dziękuję. Dziękuję. To jest do twarzy, gąbka do twarzy, serum i roller. Bardzo super te rollery są. No i zapachy, które się tutaj wlewa, podgrzewa się świeczką i różnego rodzaju zapaszki są i można sobie wąchać. E, jakbyście się pytali mnie, e, jaki jest mój grzech, to kradzież, bo to ukradłam z pracy. Widziałam tam z imprezy mieli świąteczne czapki, skarpetki i tak, tak zajumałam, brzydko mówiąc, ale nie jest napisana firma ani nic, także nie będą wiedzieli, że w ogóle dwie pary tam im zniknęły. Przywłaszczyłam sobie. No ale jak leżały bezpańsko, no to się nie zmarnują. No shit, no muszę uciąć, bo totalnie nie wiem, jak to ugryźć. Jest po prostu too much, za dużo.
No i to jest to właśnie to pierwsze takie mm, kleksy wychodzą. Potem jest ten papier tak kurde. Och no! A piramidy mi to weszły takie, o. Muszę to opitolić, bo Boże kochany. Okropnie to wygląda. Widać, że Sandra pakowała. Mikołaj się przeżegna, jak zobaczy te prezenty. Wy myśleliście, że ja wam pokażę, jak się pakuje. Mhm. Ech, tylko dla fanu. Tylko dla fanu. To miało być. W ogóle, jaki krzywy w ogóle wyszedł. Ta-da-da. Super.